Moi drodzy, to jest gra sto dwanaście Operator i jest to gra, słuchajcie, może kojarzycie dziewięćset jedenaście? Kojarzycie? dziewięćset jedenaście Operator. Ja wtedy grałem i gra polegała na tym, że zarządzaliśmy różnego rodzaju jednostkami. E, na przykład były jakieś wezwania, że trzeba pogotowie, policję i my generalnie jesteśmy tym operatorem, który siedzi tutaj i wysyła jednostki, prawda? Teraz dodali trójwymiarowe różnego rodzaju mapy. Natomiast najważniejsza rzecz, czym to się różni? Czym to się w ogóle różni i po co wydawać, wydawać drugą grę, która jest praktycznie taka sama? Eee, zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, jest kampania. W kampanii możemy grać, słuchajcie, jakimiś tam różnego rodzaju e, miasta i te miasta są w trójwymiarze, czyli jak kiedyś z Google Maps pobieraliśmy mapy, to podobno teraz są pobierane, ale w trójwymiarze są te budynki. Natomiast ja nie zagram kampanii, zagram sobie swobodną, zagramy sobie Katowice, e, zarządzaj kilkoma dzielnicami, zarządzaj większością miasta, poważne incydenty. Dobra, to zagramy sobie coś takiego. I teraz tak, gra niestandardowa, miesiąc początkowy. Myślę, że zrobimy tak jak teraz, co? Dobra. E, miesiąc, e, napiszemy sobie Dawid Bonkolowski. Fala upałów, tornado, trzęsienie, zamieć. Nie no, zamieć bez sensu, chociaż może być. Trzęsienie ziemi u nas w Polsce nie. Tornado u nas w Polsce nie bardzo, chociaż... Nie, może być tąpnięcie, prawda? Fala upałów też. Eee, wybierz obszar. I teraz my, moi drodzy, wybierz obszar początkowy, Katowice. Czekajcie, czekajcie, gdzie my teraz mamy rondo? Ja bym wybrał gdzieś w centrum. Czekajcie, gdzie jest park? Jezus Maria, czekajcie, bo ja teraz nie umiem się odnaleźć. To jest Muchowiec, to do góry gdzieś, tu. Eee... Piekary, aha, bo to są Piekary, Świętochłowice, czekajcie. Chorzów Batory, Katowice tutaj. Przemysłowa. To jest centrum. To ślepy jestem. To tu jest W, P, K i W, to tu jest ten. Tu jest ee, Park Śląski, to tu jest centrum. Ja bym tu kliknął. To jest takie centrum, centrum, chociaż można by było wziąć Nikiszowiec. Nie, no weźmiemy tutaj. Dobra. Mm, trudny, neutralny, niski poziom trudności, bo nie wiem jaki będzie.
Four one three, we're with them.
Dobra. Użyj słuchawek lub głośników. Oczywiście, że tak.
Okay, one four three one.
Start.
You are now in management mode.
Dobra, i słuchajcie.
Here you can modify your units, check your objectives, messages, and statistics.
Teraz gramy tak. Dawid Kamiński.
Click the icons above to go to a specific panel.
Pierw musimy wyposażyć... Dobra, dobra, ja to wszystko wiem.
You can now assign additional go to the districts panel.
Dobra, ja to wszystko wiem. Dobra, dobra, dobra. Tu są dzielnice.
This panel allows you to manage the districts that have been assigned to you.
Mhm. Dobra, i tutaj mamy jednostki. Jednostki można rozdzielić, słuchajcie.
Going there.
Przed rozpoczęciem jednostki mogę rozdzielić.
Roger. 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 Going there.
Okej.
Roger. Going there.
Żeby były mniej więcej tak rozdzielone. Incydenty jednostki. E, tu już chyba nie trzeba więcej. Dodaj nową jednostkę. Mogę dodać?
When you create a new unit,
Mhm. Helikopter raczej u nas to nie pasuje. Koń? Na koniu czy ktoś by jeździł? Motocykl policyjny. Jak będziemy mieli więcej pieniędzy, to będziemy mogli sobie kupić. Zacznijmy na razie tak jak jest po prostu.
My partner and I already took care of that earlier today.
Zacznijmy start. Jednostki. Czekajcie, co ja teraz muszę zrobić? Czemu? E-mail?
this is your work inbox. Check it regularly to receive important information about the weather.
Awans kierownika zmiany, moi drodzy. Gratulujemy awansu. No oczywiście, że tak.
Here you can.
Co jest? Czegoś brakuje w jednostkach?
Try to call back to this firearm job.
Ambulans.
fourteen County ninety-seven. Six out of one.
Ło, panie, dawaj.
It's a good practice to.
Dobra, lecimy. I teraz czekamy, moi drodzy.
One of the other call takers reported an incident. The info panel will show all we know about the incident.
Dobra, mamy. Potrzebna pomoc medyczna. Jeden jest ranny.
Read it carefully to learn who you have to send.
Osoba zadławiła się jedzeniem. Potrzebna interwencja medyczna, moi drodzy. Czekajcie, i teraz tak. E, zatrzymajmy tu. To jest zatrzymana gra. Dobra, zatrzymajmy. Ja sobie teraz przesunę tylko kamerkę, bo wy będziecie zasłonięte niektóre rzeczy, a tego bym nie chciał. O. Na dół. Żebyście mieli tu odkryte. I teraz tak. Słuchajcie, ktoś się zadławił. Uwaga, potrzebna pomoc medyczna, jeden ranny. No dobra, akceptuj. Eee, brak nowych wiadomości, lecimy dalej.
Be aware that you are going. For now, that's all you need to know.
Two ten, I got you route nineteen, uh, twenty-one.
Ale oni podali tam adres? Tutaj.
Each icon represents a different.
Dobra, jedziesz.
Roger.
Oni na zadławienie biorą kaletkę, ambulans. Dobra, niech jadą.
Yes, ma'am. Wanted to let you know we are en route.
Bo nie wiadomo, czy nie będzie trzeba go przetransportować, nie?
Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Dobra. O, kolejne wezwanie, słuchajcie. Uszkodzona rura wodociągowa powoduje ogromny wyciek wody, zalewa drogę. Potrzebna jest... Incydent blokuje ulicę.
Try to call back to this firearm job.
Dobra, więc tak, bierzemy straż pożarną i bierzemy jeden e, wóz policyjny, no bo trzeba kierować ruchem.
Ready for action. Going to the incident. Reporting.
Dobra.
When a unit arrives on the scene, the actual situation overview becomes
I teraz tak, coś tutaj jest. Przejazd na czerwonym świetle. Zgłoszono przejazd... O, no dobra, to my weźmiemy motocykl, bo motocykl go
fourteen ninety-nine, what's you want?
Going there.
dogoni.
In pursuit.
Can I advise
Dobra.
We'll get them.
Okej.
A M R responder?
Pożar? Co to jest?
Awaiting order. ten four.
Płonące chemikalia. Oj, dobra. To, to wyślemy to.
Standing by. Roger.
Plus jeszcze tutaj alarm przeciwpożarowy. Potrzebne interwencje strażaków.
The entire thing and possibly suspect information.
Mm, może być problem, bo nie mamy... Oj, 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 uszkodzony most. Ua. Kochłowicka. Kochłowicka. A teraz zatrzymajmy i zobaczmy mniej więcej, gdzie jesteśmy.
Nine eleven.
Patrzcie. Tutaj jest wesołe miasteczko Legendia, prawda?
One four three one.
Czy ja gadam głupoty? Nie, dobrze mówię. Tu jest osiedle Tysiąclecia, tu jest e, Park Śląski, tu jest Stadion Śląski, tutaj jest centrum...
What's uh, the one corner?
Jak wi- o! I mamy mapę trójwymiarową. Proszę bardzo.
Rear rear route ginger.
I ona się, ona się ładuje tutaj. Długo, ale, ale się ładuje. Patrzcie, tu jest osiedle, tutaj jest to. Oj, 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 ale się zacina aż ta mapa cała. Ona musi się załadować.
Two ten going two.
Mhm. I to jest e, mapa z Google Maps.
Copy, thank you, sir.
To jest mapa z Google Maps, więc e, to wygląda identycznie.
One copy.
Patrzcie, tu jest spodek.
Route.
E, tutaj jest e, przystanek e, tramwajowy koło Spodka.
Two ten going two.
Kto był w Katowicach, wie, jak to wygląda. To jest wszystko jeden do jeden.
fourteen County nine seven.
Tu jest ten jeden budynek, wieżowiec ten, tu jest hala Expo. No i tutaj mamy Silesia City Center i tak dalej, i tak dalej.
One four three one.
Więc wszystko mamy, moi drodzy, pobrane z...
one oh one.
Czy ja znajdę swój blok? E, no, widzę swój blok, widzę swój blok. <laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy.
Clear. twenty-three.
Mm, dobra, teraz tak. Tutaj musimy wysłać, co to jest?
My partner and I already took care of that earlier today.
Nieprzytomna osoba, słuchajcie, dobrze, karetka jedzie do nieprzytomnej osoby.
Ready for action. ten four.
Eee, co dalej, co dalej?
one oh one.
Jaki jest dzień? Budynki, okej.
ten four, I have a Brian Diaz out of Huntington Park, got a deal, domestic
Posterunek, obszar poszukiwań.
Case resolved.
one.
Dobra, złapany jest gość, to niech wraca.
Operator? Going there.
Posterunki policji.
Ready for the next case.
Note where the hospital.
Uh, twenty-one.
Dobra. Incydent. Zgłoszono drobną stłuczkę, nikt nie został ranny.
Three twelve en route.
Potrzebna interwencja? Nie, nie trzeba interwencji, dogadajcie się, spadać.
One copy. Units en route.
We need more water.
Skończyła nam się woda.
Reporting.
No to wracaj do
Copy, thank you, sir.
Ready for action.
bazy.
Requesting fire brigade.
Three twelve en route.
Roger.
Okej, incydent. Osoba cierpiąca na epilepsję dostała ataku.
thirty-one.
Uła, dobra.
Reporting. On my way.
Five five medium build wearing a
Jedziesz. Co oni tam robią?
Awaiting orders.
hoodie and
Ready for action.
Resolved.
Okej. Incydent. Przedawkowanie narkotyków. O Jezu.
Awaiting order. On my way.
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route.
Musimy jechać, słuchajcie.
Also, you have a ten eight three zero Nottingham
Operator?
Narkotyki siedzą, słuchajcie, na tej kwarantannie i nie mają co robić.
Receiving. Going there.
Rescue six one engine.
Operator?
Dobra, co tu się wydarzyło?
This incident involves a search area.
Poszukiwania zaginionego dziecka.
You can organize a search on your own by sending a unit to each of the sectors.
Rodzice zgłosili zaginione dziecko, możliwe uprowadzenie. Do... Czyli musimy tutaj jechać.
Alternatively, just send the units to the incident's marker, but this way the search will take longer.
Dobra, przeszukamy sobie tutaj. Dobra, przeszukamy sobie teren. Gdzie to dziecko w ogóle tutaj zniknęło? Gdzieś... No to na I M szło i się straciło, bo to jest I M, tutaj jest stara kopalnia, a to jest... O, tutaj gdzieś Paweł mieszka. No nieźle, kurde. Nie, Paweł już gdzieś indziej mieszka, teraz się przeprowadził. Co to jest? Uszkodzona rura wodociągowa. Dobra, to jedziesz sobie.
Receiving. On my way.
Ech, dobra.
Okay, one four three one.
Going back to base. Ready for action. On my way.
Dobra, szukajmy.
Ready on my way.
Going there. West one eight two one, West one eight.
Przeszukajcie to.
Ready for action. ten four. Receiving.
Awaiting orders.
Incydent, co jest? Kieszonkowiec, skradziono portfel. O ty gnoju! Dawaj, motocykl, let's go!
Yes, ma'am. Want to let you know we are en route. Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
Reporting. Awaiting order. Ready for action.
Dobra, musimy tutaj jechać.
We need more water.
We need more water?
Ready for action.
Okay, one four three one.
Roger.
A new emergency call has been redirected to you.
Ktoś dzwoni do mnie. Potrzebne oddziały poszukiwawcze.
Standing by.
Proszę pana, właśnie otrzymaliśmy informację o zagrożeniu bombowym.
Sir, we've just received information about a bomb threat.
Co ty gadasz? Eee... Gdzie?
Where is it exactly?
In a school at two Old Heading Road.
W szkole przy Zasadnicza Szkoła Zawodowa numer pięć. O kurwa, tutaj? O, znaleziono bombę.
Sir?
Jak mocna jest, skąd on wie?
How much time do we have to evacuate?
We don't know. However, we should act fast.
Powinniśmy działać szybko. Zrozumiano, bez to oszustwo. E, znaleziono bombę, zrozumiano, bez odbioru.
All right, I'll take it from here.
Yes, sir.
Dobra.
When you finish a call, you should decide whom to send, just as with every other incident.
Dobra, jak bomby, to wszystko.
Alternatively, you can decide to ignore the incident if you think there is no need for an intervention.
Afera bombowa, Anele.
You can also enter some notes for yourself and choose the appropriate icon if you like, just as other call takers do.
Mogę napisać. Ewakuacja szkoły numer pięć. Informacja de- deweloperów. Wszystkie jednostki, moi drodzy, są ważne.
Awaiting orders.
Szybko, szybko, wszystkie jednostki, come on.
Awaiting orders. On my way. Reporting. Operator?
My partner and I already took care of that
Dobra, jazda. Incydent.
Going to the
My...
earlier today.
incident.
Picie alkoholu w miejscu publicznym? Pff, zignoruj, no co my będziemy srać we własne gniazdo, ludzie. Mm, wyciek chemikaliów. O, i to jest ciekawa rzecz teraz.
Receiving.
Bo tutaj będziemy musieli...
Receiving. On my way.
Picie alkoholu w miejscu publicznym. Zignorujmy to. Chłopaki niech się bawią, jest kwarantanna. To... Chociaż kurde, nie bardzo. Incydent. Amputacja kończyny, przypadkowe odcięcie kończyny przez maszynę. Co? Na tysiąclecia dwieście cztery? Co wy tam robicie? Ludzie. Chłopco. <laughs> Siema, Bonkol. Cześć, witam wszystkich. Potrzebny transport policyjny. Dobra, sukę wysyłamy. Oj, tam jest coś potrzebne.
Negative. Negative. We are giving medical aid now.
Aha, odmawiam.
Reporting. On my way.
Okej. I co się dzieje?
Roger.
My partner and I already took care of that earlier today.
Dobra.
Ready for action.
Ty, a ty...
ten four.
one four three one.
On tam miał tą rurę, kurde, naprawić. Ten pożar nie zostanie ugłoszony. Kiedy ten pożar zostanie ugłoszony? My nie mamy wody, no.
Awaiting orders.
one oh one.
Co tu się dzieje? Pożar budynku, wybuch pożar na oborki? Gdzie to jest?
Yes, ma'am.
Nie no, chłopaki, tak się nie robi po prostu, no. Taka akcja. Potrzebujemy policji. No już masz policję, co to nie ma? Potrzebny transport medyczny.
Awaiting orders. ten four.
six one, engine six one.
On my way.
Receiving. Going there.
Bomba? Tu? Chłop co bombę, kurde, będzie zbierał.
Going there. Ready for next case. Roger. Going to the incident.
Tu jakieś wycieki. I teraz jak przyspieszę czas, to co się wydarzy? Reputacja siedemnaście, potrzebujemy transport.
Here, you can check the log of
A, okej.
Awaiting further orders.
No dobra, ale to już medyczny transport poszedł, nie? Oni już pojechali. To na największym speedzie.
Awaiting orders.
Dobra, jedziemy. To jest ważne. Ugaście ten pożar już. I zaraz koniec zmiany będzie, słuchajcie. Na Katowicach gram.
We've just learned about a major fire that can...
Rozległy pożar, słuchajcie, teraz jest. Rozległy pożar. Dobra. A gdzie oni mają tą wodę, słuchajcie, regenerować? Tu?
We need an ambulance here.
No tu, o. Ciekawe, czy to jest jednostka straży pożarnej tak naprawdę.
What unit?
thirty-one.
Czekajcie, ja wiem, gdzie jest policja mniej więcej w centrum.
Try to call back to this firearm job.
Ciekawe, czy naprawdę gdzieś tu jest.
ten four, I have a out of Huntington Park, uh,
Ej, czat! Tu naprawdę jest posterunek policji. Tu jest naprawdę posterunek policji. I tak samo tutaj, czekajcie, w...
fourteen ninety-nine, what you want to put?
Chyba tu też jest.
two ten, I got you in route nineteen, uh, twenty-one.
Ale tu co jest? Tu jest naprawdę posterunek, bo tu jest siedziba główna, gen- generalna siedziba policji, główna.
fourteen thirty-one. My partner and I already took care of that earlier today.
W Katowicach oddział. I tu jest taki wielki budynek. Ty, oni naprawdę dobrze to zrobili.
fourteen ninety-nine, what you want to put?
two ten going to.
Jak się jedzie, to jest główna droga, tu się wjeżdża na autostradę A cztery do Krakowa, nie? Tam potem. To jak się jedzie tą drogą, to się tutaj mija właśnie.
forties, five five medium build, wearing a white hoodie and turquoise pants.
No. Potrzebujemy medyków. Dobra.
Operator, ten four. Receiving. On my way.
ten four, I have a
Co tam jeszcze zrobimy?
Awaiting order. Going there.
Ugaśmy pożar.
Ready for action. Going to the incident.
Ugaśmy szybciej pożar. Chociaż ten może jechać tu.
Awaiting order. Roger.
ten five to Unit K.
Trzy stawy są, no.
Going back to base.
Full copy, thank you, sir.
We need a medic here.
Try to call back to this firearm job.
Potrzebujemy medyków? To ile jeszcze kogo?
Receiving.
Water tank reporting.
On my way.
ten four.
two ten going to.
Woda nam się skończyła.
Reporting.
I got you covered, sir. seventeen. Sorry, nineteen.
ten four. That is not possible.
To chłopie, jedź po wodę do stawu.
Going to the going back to base.
Ready for
Ready for action.
two ten, I got you in route nineteen, uh, twenty-one.
Reporting. ten four. Operator.
four one three, we're with them.
ten four. Roger. Ready for action. Roger.
Za mało straży pożarnej mamy.
Possible suspect information.
Case resolved.
Ja, skąd ja wiem, gdzie są posterunki policji? Bo rozrabiaka, tak? Dawidek jest.
We're out of water.
No ale ile oni potrzebują?
Awaiting orders.
nineteen twenty, uh, get rid of that one.
We need Roger. Water.
Więcej wody potrzebują.
one oh one.
Receiving. ten four.
Nie skończy się zmiana, dopóki nie wykonamy wszystkich zadań. Więc musimy napełnić wodą.
Awaiting orders. ten four. Ready for action.
I jeszcze musimy tutaj tu wysłać jeszcze raz.
Try to call back to this firearm job.
Ready for Going action. To the incident.
four one three, we're with them.
Reporting. We need more water. Operator.
nineteen twenty, uh, get rid of that one.
Roger. Water tank empty.
No ile tu jeszcze oni muszą ugasić?
Four, I got route.
two ten, I got you in route nineteen, uh, twenty-one.
Kurde, tu jakieś chemikalia trzeba zabezpieczyć.
Receiving. Going to the incident. Awaiting orders. Going there. We can't do it.
Masakra jakaś. Dobra, wyślijmy tam policję.
Operator. ten four.
Może policja się zna na wodociągach.
Awaiting orders. Going there.
Two ten going two.
Water tank ready for action. On my way. Receiving. Roger.
Yes, M one to let you know we are en route.
Awaiting orders.
Ty, jakie głupie jest
Roger.
Also, you have a ten eight three zero Nottingham.
to zadanie. My non-stop gasimy ten pożar. Patrzcie, progres pięćdziesiąt osiem. Rozmiar pożaru, zabezpieczenie środków chemicznych.
ten four Hickey, you eleven.
We're out of water.
Okay.
I oni już nie mają tego.
Awaiting orders. On my way.
No stung by Stingray.
Roger. Awaiting orders. Roger.
Rescue six one, engine six one.
Ej, co jest nie tak?
Okay, one four three one.
We're out of water.
No ale po co wam woda? Bo oni nie mają takich jednostek do usuwania chemicznych chyba, wiecie?
Receiving. ten four.
A, to ja nie wykonam tego zadania, bo nie mam chyba strojów
Awaiting orders. Roger.
There's multiple tickets we're getting at.
do tego. Tak mi się wydaje. Dobra, zakończmy sobie ten dzionek. Ale w-, ogólnie spoko jest, czyli... Um, powrót do gry, wczytaj grę, wyjść do menu głównego. Dobra, więc generalnie wygląda tak samo. Ja powiem szczerze, wygląda tak samo, tylko ulepszyli pewne rzeczy. Jest bardziej trójwymiarowa, no bo w końcu można pobierać w trójwymiarze te mapy z Google. Ale tak jak mówię, nie wszystkie miasta mają oczywiście zrobione i zeskanowane mm, budynki w trójwymiarze. Mniejsze miasta, a większość przede wszystkim, większość jest dwuwymiarowa, tylko te większe miasta miały jakieś skany dodatkowo, budynki są odwzorowane, tam fotograficznie też nałożone są tekstury. Mm. Ciekawe, ciekawe to jest. E, natomiast gra jeszcze jest przed premierą, to jest wersja beta, więc premiera wyjdzie za jakiś czas. Szczerze mówiąc, dokładnie teraz nie spojrzałem kiedy, ale... Tylko takie jest pytanie, szczerze, gdyby nie wychodziło nowa wersja, bo było już dziewięćset jedenaście, to jest sto dwanaście. Nie wiem, czy to aż jest taka wielka potrzeba. Nie wiem, czy chcą zarobić po prostu na tym. Ale mam nadzieję, że dobrze zrobią. Tu tyłeczek zrobili pani trójwymiarowy, jak się wypina i pokazuje. Myślę, że mm, no przyciągnie to osoby, prawda? <laughs> No. Nie bez powodu ta kobieta ciągle w kadrze jest, zobaczcie. Tu laseczka w uniformie, tu ktoś inny. Tak to właśnie jest.